Cześć, nazywam się Jarek Michalec, jesteśmy w Wiśle w firmie SportRent. Chciałem Wam zaprezentować nowe modele na sezon dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć. Wszystkie te modele będą aktualnymi modelami przez dwa sezony, czyli, e, sezon dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć. Także kupując taką nartę w tym sezonie, cieszymy się nowym modelem przez dwa sezony. Z nart, y, które się zmieniły w tym sezonie, no to są narty z grupy, powiedzmy, takiej najbardziej sportowej, czyli W R T, wersja W R T Pro i W R T. To jest narta, która, e, jeździ bardzo sportowo, potrzebujemy bardzo dobrze przygotowany stok i dość dużą kondycję narciarską, natomiast ta nartka jest troszeczkę bardziej, mm, że tak powiem, łagodniejsza, natomiast jest to narta ba-, jeszcze dalej bardzo narta, nartą sportową. Następnymi nartami, które wchodzą w-, jako nowe w kolekcji, to jest grupa All Mountain, czyli Montero A R, A X i nowość na ten sezon jest to narta w wersji Orea, czyli w takim wykończeniu ekskluzywnym. Jest to, e, A X w wersji Orea. Jeśli chodzi o geometrię, to jest dokładnie ta sama narta, natomiast różni się, tak jak powiedziałem, wykończeniem. E, następną grupą są narty z grupy, można powiedzieć, takie allroundery, bardzo narty wszechstronne, czyli zmienia się nam S X, C X i zmienia się nam damska narta M X. E, z takich, można powiedzieć, jeszcze dobrych, e, wiadomości, to wszystkie narty z całej kolekcji, e, m-, można powiedzieć, potaniały. E, no, dość spore różnice cenowe są w stosunku do zeszłej zimy, także można to sprawdzić na narty wisła kropka p l. Zmieniły się też niektóre, niektóre parametry techniczne, które omawialiśmy przy konkretnych modelach. Jest troszeczkę zmiany w geometrii, w obróbce, e, krawędzi, troszeczkę się rdzenie pozmieniały, także wszystkie te narty będą do przetestowania u nas stacjonarnie w Wiśle, jak i do kupienia na stronie internetowej narty wisła kropka p l. Jeśli macie jakieś pytania, e, w stosunku do konkretnego modelu, zapraszamy, e, do kontaktu telefonicznego. Na wszystkie pytania odpowiemy. Jak tylko warunki zimowe pozwolą, wszystkie te narty będą przez nas, e, przetestowane pod naszymi nogami. Także też udostępnimy Wam, e, nagrania z testów, z naszych odczuć na tych nartach, bo zmian jest sporo, jeśli chodzi o rdzenie, o geometrię, także prawdopodobnie będą jakieś różnice, e, w, w działaniu tych nart na śniegu. Także czekajcie, obserwujcie, Wkrótce będą jakieś nowe materiały.